Pyszna fryto-tortilla zrobiona w domu. Nie ma nic lepszego. Zaczynamy od wstawienia frytek do airfryera, bo robią się najdłużej. Możecie oczywiście też zrobić na oleju, ale my robimy akurat w airfryerze. Później kroimy nasze dodatki, czyli ogórek, pomidor, sałata, cebula i wszystko inne, co lubicie. I zaczynamy od składania naszej tortilli, czyli na placek nakładamy nasze warzywa. Następnie nasz kurczak lepszy niż z KFC. Przepis na niego znajdziecie w poprzednim shortcie i gwarantuję, że warto zobaczyć. Obowiązkowo dodajemy prażoną cebulkę. I to nie jest audycja sponsorowana, ale te dwa sosy z Biedry są najlepsze i smakują to jak kebab z jakiejś dobrej lokalnej firmy. Na koniec dodajemy nasze gotowe fryty i wszystko będziemy zawijać.